Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, który kończy tę część o obserwacji. Mam nadzieję, że zarówno ostatni odcinek zbieranie informacji, jak i poprzednie poznawanie świata wewnętrznego, zewnętrznego i samo przyglądanie się różnym sprawom rzeczywiście zbudowało w Was jakąś już konkretną rzecz i dzięki tej obserwacji możecie dalej budować swój temat w swoim życiu i swojej codzienności. Dzisiaj chciałbym podkreślić jakąś pewną rzecz, która się odnosi do wszystkich spraw, które były, które będą, a które jeszcze pogłębią temat obserwacji, dzięki czemu będziemy mogli wykorzystać tę dzisiejszą rzecz do dalszego, głębszego budowania swojego życia. O czym będę mówić? Zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszego odcinka. W jakimś etapie swojego życia zwróciłem uwagę na istotną rolę pytań i patrząc na miniony miesiąc, na obserwowanie jako część tego tematu budowania siebie i swojej codzienności, zwróciłem uwagę, że bardzo znaczącą rolę pełnią właśnie w moim życiu pytania, ale też i znacznym ułatwieniem są, gdy stawiam je w odpowiedni sposób. Znalezienie odpowiedzi w naszym życiu, czy w kontekście właśnie tego budowania siebie, swojej codzienności, czy różnych spraw, powinniśmy rozpocząć od właściwego stawiania pytań. Pomyślałem sobie, że też może być to pewnego rodzaju wyzwanie dla nas, abyśmy każdą część, czy to obserwację, czy poprzedniej jeszcze część, budowanie warsztatu, streścili kilkoma pytaniami, do których będziemy mogli w szybki sposób wrócić i które ułatwią nam też jakby drążenie tego konkretnego tematu w teraźniejszym czasie, a więc w tym budowaniu siebie. Pytania są różnego rodzaju i myślę, że warto zwrócić uwagę na takie pytania, które rozwijają pewną sytuację, które rzeczywiście pomagają nam zaobserwować pewną rzecz i zrozumieć głębszy sens tych spraw, które się dzieją w naszym życiu. Pytania mogą zmienić wszystko. Z jednej strony właściwe pytania mogą pomóc nam i ułatwić nam rozwinięcie jakiegoś tematu, zaangażowanie się w jakąś kwestię i budowanie czegoś. Z drugiej strony mogą nam bardzo mocno utrudnić życie, nawet nas zranić, gdy są postawione w niewłaściwy sposób. Pewnie obserwując ten temat, który próbujesz zaangażować w swoje życie, który próbujesz budować w swojej codzienności, dostrzegasz, że łączy w sobie pewne decyzje, wybory, a więc łączy pewne elementy w twojej codzienności, pomagając ci zmierzać ku właściwemu celowi. Na każdym tym etapie pewnie towarzyszyły nam jakieś pytania, które może sobie uzmysłowiłeś, a może nie, które mogą pomóc nam pogłębić kwestię budowania siebie i swojej codzienności. Nasze życie trochę przypomina labirynt i teraz w momencie, kiedy stoimy na jakimś rozdrożu, kiedy możemy dokonać jakiegoś wyboru, którędy iść, możemy właśnie zadać to pytanie, którędy mam iść. Oczywiście znajomość odpowiedzi na to pytanie w tej konkretnej sytuacji, kiedy znajdujemy się w labiryncie, w znacznym stopniu ułatwiłoby nam dokonanie właściwego wyboru, ale jak to w labiryncie?
Droga jest nieznana. Stąd pytanie, którędy iść, jest pytaniem właściwym, czy też nie w tym momencie. Czy postawienie tego pytania w takim kontekście właśnie życia, kiedy znajdujemy się w labiryncie i nie znamy kompletnie drogi, którędy mamy iść, czy to pytanie cokolwiek zmieni, czy cokolwiek wprowadzi w nasze życie, czy stanie się konstruktywnym pytaniem? Raczej nie, więc warto zastanowić się, to jakie pytanie w tym momencie powinienem postawić. Może akurat w tym kontekście, będąc w labiryncie, żadne pytanie nie jest właściwe i żadne pytanie nie będzie pomocne, ale może jest jednak jakieś pytanie, chociażby jak się czujesz, czym się kierujesz, dlaczego podejmujesz właśnie taki wybór, że idziesz w tą czy w tamtą stronę, czym się sugerujesz w podejmowaniu swoich decyzji. Zmieniając sytuację, zmieniając otoczenie, konkretny kontekst wydarzeń, zauważymy, że te pytania nabierają zupełnie innego znaczenia. Mogą stać się bardzo pomocnym narzędziem obserwacji, ale też jednocześnie pomocnym narzędziem do dokonywania wyborów, podejmowania decyzji i działaniu. Zadanie właściwego pytania może pomóc nam w dokonaniu właściwego też wyboru. A więc w kontekście tego, co próbujesz budować w swoim życiu, w swojej codzienności, warto zastanowić się, jakie stawiam sobie pytania. Czy te pytania pozwalają mi rzeczywiście coraz bardziej przybliżać się do celu? Czy te pytania pozwalają mi zgłębić cel, który chcę osiągnąć? Obserwacja dzięki właściwym pytaniom. Zobaczmy, że możemy powrócić do pewnych wydarzeń, które się działy w ciągu dnia i próbować zadać właściwe pytanie. Co wtedy czułeś? Dlaczego taką decyzję podjąłeś? Dlaczego takie słowa wypowiedziałeś? Dlaczego tak się zachowałeś? Które pozwolą nam zrozumieć bardziej obiektywnie daną sytuację i zobaczyć też zależność między tym, co zrobiliśmy, a tym, co udało nam się osiągnąć, albo tym, co zrobiliśmy i tym, dlaczego coś nam się nie udało. Kształtując pytania w tym obiektywnym obserwowaniu swojego życia, zaczniemy też obserwować, jakie rzeczywiście podejmujemy decyzje, jakie rozwiązania przyjmujemy w swoim życiu. Chciałbym, żebyśmy w tym tygodniu dalej starając się obserwować swoje życie, dalej starając się zbierać informacje, dalej odkrywając swój świat zewnętrzny i wewnętrzny, dalej przyglądając się różnym elementom w mojej codzienności, nauczyli się stawiać konkretne pytania. Najpierw przyjrzeli się temu, jakie pytania zadajemy, jakie najczęściej pytania się pojawiają w kontekście różnych sytuacji. Czy jest jakiś zestaw pytań, które zadajemy w konkretnych sytuacjach i dlaczego właśnie te pytania się wtedy pojawiają? I obserwując swoje pytania w różnym kontekście różnych sytuacji, warto zastanowić się, czy nie można by było wówczas postawić lepszego pytania, które by pomogło nam zrealizować to, co byśmy sobie założyli. Zatem budując swoje życie, swoją codzienność, wdrażając konkretny temat w swoją codzienność, próbuj zadawać odpowiedniejsze pytania, które cię zaprowadzą dalej, które cię poprowadzą bardziej, które pozwolą ci bardziej zaangażować się w pewne rzeczy i więcej osiągnąć. Zatem uzupełnijmy tą swoją obserwację o właściwe pytania. Może dzięki temu w tym tygodniu uda ci się wyrobić pewną listę pytań, które będą cię wspierały w realizacji tego, co chcesz zbudować w sobie, zbudować w swojej codzienności.